Witam Państwa w naszym dzisiejszym omówieniu. Pogadajmy o tym, co zrobić, gdy wiatrówka, no wiecie, odmawia posłuszeństwa. Zacina się albo po prostu nie działa tak, jak powinna. Mam tu trochę materiałów o typowych awariach. I od razu powiem, podstawowa zasada, niezależnie od typu, nigdy nie używamy siły, to delikatny sprzęt.
No dokładnie. To jest y, absolutnie kluczowe. Jakakolwiek próba siłowego przekonania mechanizmu, żeby zadziałał, prawie zawsze skończy się źle. Albo coś się wygnie, albo pęknie. Trzeba zrozumieć, jak to działa i co może być nie tak. To jest podstawa, żeby bezpiecznie tego używać.
Podkreślmy to jeszcze raz. Żadnego szarpania, uderzania, wciskania magazynka na siłę. Jak coś stawia opór, to jest, no, sygnał. Coś jest zablokowane albo niedopięte. Trzeba się zatrzymać.
Właśnie, i ta delikatność, ona dotyczy wszystkiego. Weźmy na przykład wiatrówki P C P, te na sprężone powietrze. Taki częsty problem to zacięcia przy ładowaniu śrutu z magazynka. Śrut Diabolo, ten popularny, ma taki kształt, że wiesz, czasem może się oprzeć o krawędź magazynka albo o wejście do lufy.
No dobrze, i co wtedy? Zamykamy zamek, a tu opór.
Absolutnie nie pchamy dalej. To najważniejsze. Trzeba cofnąć zamek do tyłu, wyjąć magazynek. I wtedy patrzymy, czy śruty nie są jakieś powyginane, czy są dobrze włożone, nie tyłem do przodu. Sprawdzamy też sam magazynek, czy jest sprawny, no i czy na pewno pasuje kalibrem. Jak już wyjmiemy magazynek, można spróbować delikatnie zamknąć pusty zamek i oddać strzał kontrolny w bezpieczne miejsce, żeby mieć pewność, że w lufie nic nie ma.
A zdarza się w P C P, że po przeładowaniu mechanizm spustowy jakby nie zaskakuje, nie łapie?
Tak, ale to zazwyczaj też nie jest problem, który rozwiążemy siłą. Raczej to kwestia regulacji. Może spust jest ustawiony zbyt delikatnie i od wibracji, wiesz, coś się przestawiło. Spust musi być bezpieczny i przewidywalny. Więc zamiast się siłować, szukamy śrubki do regulacji.
Okej, to teraz C O dwa, ten na kapsuły. Czasem jest problem, żeby włożyć magazynek. Nie chce wejść albo się zatrzasnąć.
Tak, i tu najczęściej, naprawdę najczęściej powodem jest po prostu śrut, który wypadł z magazynka i gdzieś tam blokuje w środku w gnieździe. To, co czasem widać na filmach, że ktoś uderza magazynek od dołu, żeby wszedł, to bardzo zły pomysł. Można łatwo coś uszkodzić.
Czyli co, wyjąć magazynek i...
Wyjąć, poświecić latarką do środka, zobaczyć, czy nic tam nie leży. Usunąć przeszkodę. A taka dobra praktyka na co dzień, żeby oszczędzać mechanizm zatrzasku, to przy wkładaniu magazynka lekko wcisnąć przycisk zwalniacza. Wtedy wchodzi gładko, bez tarcia.
A jak dbać o te wiatrówki C O dwa, żeby długo służyły? Co jest ważne?
Przede wszystkim uszczelki. To jest klucz.
Po pierwsze, nie przechowujemy wiatrówki z przebitą kapsułą C O dwa w środku przez długi czas, bo gaz wysusza uszczelki. Po drugie, regularna konserwacja. Co około pięć, może dziesięć kapsuł dajemy malutką kropelkę oleju silikonowego na czubek nowej kapsuły, zanim ją włożymy. I tu podkreślam tylko i wyłącznie olej silikonowy. Żadne W D czterdzieści czy inne cuda, bo zniszczą uszczelki. Dobre środki, takie jak oleje silikonowe, smary, najlepiej kupować w sprawdzonych miejscach, na przykład na airgun kropka p l, tam mają odpowiednie produkty.
Przejdźmy do sprężynówek, tych łamanych i tych z dolnym naciągiem. Co jeśli naciągniemy sprężynę, a mechanizm spustowy nie zaskakuje, nie trzyma?
No tutaj wiesz, sprawa robi się poważna, szczególnie jeśli mówimy o bardzo taniej wiatrówce, takiej bazarowej, często chińskiej. Taki objaw to zwykle znak, że elementy zaczepu tłoka, które trzymają napiętą sprężynę, są już zużyte, zrobione ze słabych materiałów i taka wiatrówka staje się po prostu niebezpieczna.
Niebezpieczna w jakim sensie?
Może sama wystrzelić. W najgorszym momencie, przy ładowaniu śrutu, przy zamykaniu lufy, może przytrzasnąć palce, może wystrzelić w niekontrolowany sposób. Taki sprzęt trzeba bezwzględnie odstawić. To już nie jest zabawka, to zagrożenie. Naprawdę, na takich rzeczach nie warto oszczędzać.
Rozumiem. A jeśli taki sam problem pojawi się w markowej, porządnej wiatrówce sprężynowej?
Wtedy jest szansa, że to znów kwestia regulacji spustu. Podobnie jak w P C P, wibracje podczas strzelania mogły coś poluzować. Wtedy próbujemy delikatnie wyregulować mechanizm, żeby znów pewnie łapał tłok.
Okej. Inna sytuacja w sprężynówce. Śrut utknął w lufie. Nie wyleciał.
Tu zasada numer jeden, absolutnie żelazna. Nigdy nie próbujemy przepchnąć go, ładując kolejny śrut i strzelając. To tylko pogorszy sprawę. Zaklinujemy oba śruty jeszcze mocniej.
Więc co robimy?
Można spróbować najpierw oddać jeden strzał na sucho, bez ładowania śrutu, oczywiście w bezpiecznym kierunku. Czasem sam podmuch powietrza wystarczy. Jeśli nie, no to niestety, trzeba mechanicznie, delikatnie wypchnąć śrut wyciorem. Najlepiej takim powlekanym plastikiem albo elastycznym, żeby nie porysować lufy. Albo dopasowanym pręcikiem, na przykład mosiężnym. Zawsze od strony komory, czyli tam, gdzie ładujemy, w kierunku wylotu lufy. Nigdy odwrotnie, żeby nie uszkodzić korony lufy, tego precyzyjnego zakończenia na wylocie. A potem warto się zastanowić, dlaczego utknął. Może zły rodzaj śrutu, a może uszczelka tłoka lub lufy już nie domaga i ciśnienie jest za słabe.
Tutaj kluczowe jest właściwie tylko jedno okresowe smarowanie mechanizmu pompki, tłoka i cylindra. Używamy do tego naprawdę cieniutkiej warstwy gęstego oleju silikonowego albo specjalnego smaru silikonowego. Podkreślam, cieniutkiej. Za było smaru może zaszkodzić, może nawet spowodować samozapłon przy sprężeniu powietrza, tak zwany dieseling. A jak śrut utknie? Tak samo jak w sprężynówkach wypychamy.
A czy są jakieś uniwersalne zasady dbania o wiatrówkę, niezależnie od napędu? Taka ogólna profilaktyka.
Oczywiście. Po pierwsze, przechowywanie. Sucho, bez dużych wahań temperatury. To chroni przed rdzą, szczególnie wewnętrzne mechanizmy. Po strzelaniu, zwłaszcza jak było wilgotno albo dotykaliśmy metalu spoconymi rękami, warto przetrzeć metalowe części szmatką lekko nasączoną olejem do konserwacji broni. Są specjalne, jak Ballistol, Brunox czy Nanoprotection. One wypierają wilgoć i chronią.
A czyszczenie lufy? Jedni mówią, żeby czyścić ciągle, inni, że rzadko.
No właśnie, tu są różne szkoły. Na pewno nową wiatrówkę warto na początku przeczyścić, bo często jest w środku dużo smaru fabrycznego, który może wpływać na celność. Używamy bezpiecznych metod, wyciory sznurowe, takie elastyczne przepychane od komory do wylotu, ale potem, przy regularnym strzelaniu, w lufie tworzy się taka cieniutka warstweczka ołowiu. I paradoksalnie ona często pomaga ustabilizować lot śrutu i poprawia celność. Więc nie ma co szorować lufy po każdym strzelaniu. Czyścimy dopiero jak zauważymy, że wiatrówka zaczyna gorzej strzelać, że rozrzut się powiększył. Odpowiednie wyciory, środki do czyszczenia to też znajdziemy w dobrych sklepach, jak wspomniany AirGun kropka p l.
Dobrze, to podsumowując, chyba najważniejsze, jakość sprzętu ma znaczenie. I to ogromne.
Zdecydowanie. Tak jak mówiliśmy, te najtańsze, niemarkowe wiatrówki z niepewnych źródeł, z bazarów, to często proszenie się o kłopoty. Szybko się psują, a co gorsza, mogą być po prostu niebezpieczne. Inwestycja w sprawdzony sprzęt od znanych producentów, kupiony u wyspecjalizowanego sprzedawcy, jak na przykład AirGun kropka p l, to jest gwarancja. Gwarancja trwałości, przyjemności ze strzelania, no i przede wszystkim bezpieczeństwa. Tam też można liczyć na fachową poradę, jakby co.
Czyli obchodzimy się delikatnie, konserwujemy regularnie, ale z głową, no i wybieramy sprzęt dobrej jakości. To chyba najlepsza recepta na uniknięcie awarii.
Dokładnie tak. I może taka myśl na koniec. Warto mieć świadomość, że nawet najlepszy sprzęt ma swoje wymagania i potencjalne słabe punkty. Jak rozumiemy, co i dlaczego może się zepsuć, to łatwiej nam dbać o bezpieczeństwo i wyrobić dobre nawyki. A jak pojawiają się jakiekolwiek wątpliwości co do stanu wiatrówki, czy sposobu konserwacji, albo nawet przy wyborze nowej, zawsze lepiej zapytać specjalistów. Oni naprawdę wiedzą, co doradzić.